Dzień dobry, Pomorska Telewizja Narodowa. Jesteśmy na proteście tutaj. Protest przeciwko budowie elektrowni. No, on to powiesić banera. No, bo tu się chodzi o to, że tutaj chcą zbudować jakąś fabrykę do przerobu szkła. Bo jestem dziennikarzem, dlatego na ulicy wolno. Na ulicy wolno.
Pan, że ktoś może sobie...
A może se pan nie życzy, ale pan jest w miejscu publicznym. Pani wie o tym? No. Przed chwilą tu się odbył protest przeciwko...
Nagrywać?
Tak, mogę, jestem dziennikarzem. Tak, mogę.
Ale chyba nie
Proszę panią, ale pani w ogóle wie, o czym pani mówi?
mnie nie zakrzykuje.
No niech pani nie gada głupot, bo pani nie wie, o czym pani mówi. No, bezczelny typ. No po co pani tu przyszła? Jest pani na ulicy. Jest pani na ulicy. No i o co chodzi? Przyszli na demonstrację i się ukrywają. Co za ludzie. No, Sławomir Ziembiński też onegdaj radny, a aktualnie nie było po prostu wyborów do Rady Dzielnicy. A tutaj, proszę Państwa, chcą budować fabrykę, powiem krótko, o przerobu odpadów szkła tutaj na tym terenie. No tu była, proszę Państwa, cementownia. Była cementownia, teraz jest jakiś skład kontenerów. I proszę Państwa, no okazuje się, że teraz no, próbują tutaj wcisnąć nam jakąś fabrykę przerobu szkła, no więc my pozbyliśmy się tej cementowni, bo tu na budynku tym po prostu wieżowcu to tam cement fruwał, jak tu była cementownia, teraz już jej nie ma. No tu mamy stocznię Martin Marin, tam się statki buduje, no słychać hałas. A jeszcze chcieliby nam tu wsadzić, że tak powiem, ten, no, jakieś fabryki do przerobu odpadów. I po co nam to potrzebne? Tutaj leżą jakieś betony stare i jak widać, no, bałagan jest. Tutaj zbudowali nam ostatnio przepompownię w rejonie ulicy Stryjewskiego. Po prostu zrobili, żeby nam woda nie zalegała na stogach, zrobili przepompownię i tu wszystkie wody ściekają do tej przepompowni i idą tam do Wisły, prawda? No bo jak są duże opady, to woda się gromadziła, jak to widać. No tam teren ten właśnie jest stoczniowy.
O, tu jakieś węże są. W trawie węże. Także proszę Państwa, no niestety spóźniłem się na tą, że tak powiem, manifestację przeciwko budowie <laughs> przerobu, że tak powiem, odpadów szklanych. I co z tego wynika, że no to był Kasper Płażyński, pan poseł na Sejm, no i tutaj na ten temat się wypowiadali. No cóż ja mogę powiedzieć, no, nam, mieszkańcom Stogów, niepotrzebna nam jeszcze jedna firma, która będzie zanieczyszczać środowisko. Ostatnio był pożar, jak płynąłem jachtem, to widziałem pożar, gdzie się spaliły te... Pożar był na firmie, która oczyszcza te zęzy w statkach na składowisku odpadów, Port Service to się nazywa, która już się też ma wyprowadzić z tamtego terenu. Także odpadów nam ciągle tutaj dorzucają i tak to wygląda, że niestety jesteśmy zaśmiecani na okrągło. No tutaj jest akurat postawiony hangar, no ale generalnie statki tam się piaskuje, maluje i to wszystko leci tam na okolicznych mieszkańców, bo na ulicy Kaczeńce jest straszny hałas. Przejdę się dalej. O, cześć. I tak to wygląda, no. No tutaj widać plac jest, kontenery stoją. Także chcielibyśmy zachować, że tak powiem, środowisko czyste, ale niestety co chwilę nam coś tu wciskają do stogi i my mieszkańcy zamiast mieszkać, to musimy wdychać te kurze. Tu mamy rafinerię, z drugiej strony DCT, port kontenerowy. Także dziękuję bardzo, Pomorska Telewizja Narodowa. Na to chciałem zwrócić uwagę, na czystość powietrza i czystość naszej dzielnicy Stogi. Sławomir Ziembiński, Pomorska Telewizja Narodowa. Dziękuję bardzo.